Cześć, tutaj Dante Veli. Przedstawię wam coś, o czym słyszał chyba każdy, kto w latach 90. potrafił już mówić. Złota Piątka. W to się grało. Złota Piątka to dość ekskluzywnie wydany, było pudełko i instrukcja, cartridge na Pegasusa. Zawierał on 5 gier od Codemasters, a były to Ultimate Stuntman, Micro Machines, dwie odsłony Big Nose'a i Dizzy. Nie było to bardzo dużo w porównaniu do kartów zawierających kilkaset lub nawet kilka tysięcy gier, ale w tym przypadku jakość była znacznie ważniejsza od ilości i otrzymywaliśmy kilka naprawdę dobrych gier. Te 5 tytułów przedstawię pokrótce, w kolejności od najsłabszej moim zdaniem do tej najlepszej. Big Nose the Caveman to typowa gra platformowa. Główny bohater, jaskiniowiec z wielkim nosem, ma ochotę na pieczonego pterodaktyla, więc wyrusza, by go upolować. Zakosztowanie tego smakołyku zmusza bohatera do podróży po całej tajemniczej wyspie. Początkowo eliminujemy przeciwników za pomocą maczugi, by potem wystrzeliwać z niej kamienie czy jakiegoś rodzaju kokosy. Interesująca jest tutaj możliwość ulepszenia co jakiś czas zdolności naszego jaskiniowca. Możemy je wykupywać w sklepie. Dzięki temu zdobędziemy silniejsze, szybsze ataki. Ogólnie jednak gra nie ma startu do czołówki na NES-a. Jeśli ktoś ograł wszystkie gry z Mario w roli głównej, Flintstones czy Teenage Mutant Ninja Turtles, to może się zainteresować tym tytułem, ale nie znajdzie w nim nic porywającego. Big Nose Freaks Out to druga gra z brodatym jaskiniowcem. Tym razem lądujemy na prehistorycznej wersji deskorolki. Sama gra wydaje się być odpowiedzią na Sonika, gdyż nasz pojazd osiąga całkiem dużą prędkość. I można przechodzić poziomy, trzymając tylko przycisk i podskakując od czasu do czasu. W poziomach, które zaliczamy, mamy całkiem sporo sekretów i ciekawe elementy, jak burza, podczas której ekran jest czarny i jedynie błyskające pioruny pozwalają nam nawigować deskę przez level. Powodem całej wyprawy jest to, że nasz bohater został napadnięty i okradziony podczas wędrówki do banku. Sama gra jest znacznie bardziej interesująca od wymienionego wcześniej tytułu, ale nadaje się raczej na szybkie partyjki niż długie posiedzenia przed telewizorem. Ultimate Stuntman to jedna z najbardziej różnorodnych gier na Pegasa. Mamy tu prowadzenie pojazdem z widoku z góry, typową platformówkę z widokiem z boku, wspinanie się po budynku z widokiem zza pleców bohatera i grę logiczną polegającą na rozbrajaniu bomby. Wszystko to z bossami i dość różnorodnymi poziomami. Raz prowadzimy lotnię, innym razem samochód, by zaraz wspinać się po budynku.
Powodem naszej wyprawy jest to, że doktor Zło porwał dziewczynę i stanowi zagrożenie dla świata. Typowe bla bla bla. Siłą tej pozycji jest właśnie jej różnorodność. Nie ma tu monotonności znanej z innych gier na NES-a. Co kilka minut robimy coś innego. Dzięki temu Ultimate Stuntman sprawdza się dobrze jako odskocznia od innych gier prezentowanych w tym pakiecie. Micro Machines to tytuł kultowy i wspominany dobrze przez wszystkich, którzy się z nim zetknęli. Wyścigi mikropojazdów na powierzchniach codziennego użytku. Genialny pomysł. To było jak wyścigi naszych ulubionych resoraków w telewizorze. Duża liczba dostępnych pojazdów i lokacji do zabawy. Motorówki, wyścigówki, czołgi, jeepy. Mamy tu praktycznie wszystko. Do tego naprawdę grywalny tryb dwuosobowy. Aż samemu chciało się w domu z linijek i zeszytów układać na stole tory przeszkód. Widok z góry sprawdzał się tutaj świetnie. Dzisiaj moglibyśmy przyczepić się do sterowania, ale po jednym czy dwóch okrążeniach człowiek się do niego przyzwyczaja i nie zauważa nawet, jak płyną godziny. Bezsprzecznie najlepszym tytułem z tej kolekcji jest jednak Fantastic Adventures of Dizzy. Cóż to była za gra? Przygodówka wymagająca od nas myślenia. Jajko musiało rozwiązywać zagadki, by poruszać się do przodu. A to trzeba było zdobyć klucz i otworzyć drzwi, a to spławić pirata. Do tego jeszcze układanki na czas i otrzymujemy tytuł świetny. Gra wymaga pomysłowości niespotykanej jak na tamte czasy. Trzeba było na przykład wrzucać kamienie do wody, by podnieść jej poziom. Bonusem jest tutaj naprawdę przyjemna muzyczka i grafika. Do tego mamy naprawdę dużo do roboty. Fantastyczne przygody Dizzy'ego na pewno nie należały do najłatwiejszych gier, ale oferowały naprawdę solidną dawkę przygodówki. Jeśli po obejrzeniu tego materiału popędzicie szybko do szafy, kartonów na strychu czy domu rodziców po to tylko, by odpalić swojego Pegasusa i Złotą Piątkę, to znaczy, że pamiętacie, jak wypasiony był ten kartridż. Co najważniejsze, część gier ze Złotej Piątki nawet dzisiaj jest bardzo grywalna. Wchodźcie na grasz.org i dzielcie się waszymi wspomnieniami z tymi legendarnymi grami. Do usłyszenia!